Piersi z kurczaka kroimy nie za duże paski. Do miseczki wlewamy jasny sos sojowy, olej sezamowy oraz miód. Wszystko łączymy ze sobą. Dodajemy do mięsa. Dokładnie mieszamy i wstawiamy na 30 minut do lodówki. Do malaksera wrzucamy kawałki bananów. Dodajemy gęsty jogurt lub śmietanę, mielony imbir, cukier trzcinowy, ostrą papryczkę i mleko kokosowe. Wszystko doprawiamy wedle uznania solą i miksujemy. Tak powstały sos podgrzewamy tuż przed podaniem. Mięso wkładamy na rozgrzany głęboki tłuszcz i smażymy jakieś 3-4 minuty. Usmażone kawałki kurczaka wyjmujemy z tłuszczu, osączamy na papierowym ręczniku i podajemy z wcześniej przygotowanym sosem. I gotowe! Smacznego!